Niby nękałam, bo ja jakoś, jak sobie przypominam, Rita, ja sobie dałam spokój swoim tematem i ja się do ciebie nawet nie odzywam nawet słowem. Nie wiem.
Słuchaj, rozdałaś mój numer w internecie i przez bardzo długi czas, przez bardzo długi czas do mnie wydzwaniali ludzie.
Tak, kiedy?
Od tego zacznijmy. Do tego do, dochodzą do mnie różnego typu rzeczy, wiesz, Monika, od na twój temat.
No, ale kiedy rozdałam? No proszę mi powiedzieć kiedy. Ale ja twój twojego numeru nawet nie rozdaję. Dzisiaj pierwszy raz do ciebie dzwonię.
Ale rozdawałaś.
Jeżeli tak, to przykro mi bardzo, naprawdę jest mi bardzo przykro. Ja mogę te posty, co dodałam, usunąć, ale ty też nie powinnaś ufać jakimś głupim kontom i dawać wiary, że to ja jestem. To, to konto X X tajemnica podłoga Monika X X to jest moje jedyne konto.
Ja powiem ci coś takiego, może to zrozumiesz, to będzie pewnego typu metafora. Jako dziecko bardzo chciałam mieć szczura, ale moja babcia, która mnie wychowała, nie pozwalała mi. I któregoś razu znalazłam jeża, którego wzięłam do domu. I postanowiłam, że to będzie mój szczur, ale musiałam mu usunąć wszystkie igły. Rozumiesz tą metaforę?
No tak, ale mnie nie musisz chyba za, za wroga brać, co?
Wyrywałam mu piętnaście godzin igły, aby stał się szczurem, Monika.
Przepraszam cię bardzo, ale dlaczego ty dalej mnie uważasz?
I gdzieś tam w Krakowie, wiesz, yy, i cię nagrywa, to wiesz, to, to, ja nie mam na to wpływu.
Ale dziewczyna mi powiedziała, ale słuchaj, dziewczyna mi powiedziała, bo mi wzięła i zadzwoniła i powiedziała, że e, ja cię podobno nękam. Jak cię mogę nękać, jak ja w ogóle nawet na twój temat nie wchodzę? Przysięgam, to nie są moje konta te inne. Ja mam tylko jedyne konto, co ma te dwadzieścia parę tysięcy i tyle.
Rozumiem. Dobra, kochana, ja się nie mogę rozgadywać. Będę obserwowała w takim razie, co zrobisz.
Dobrze, ja zaraz to usuwam i zobaczę, że dostaniesz ode mnie te przeprosiny i w ogóle.
Okej, dobra, trzymam cię za słowo.
No hej. Że jestem głupia, ale przepraszam szpony Iwony za moje głupie rymowanki, bo już się dowiedziałam, że no już jakieś e, głupie konta na mój temat znowu powstały i Rafalala się wkurzyła i powiedziała, że ją nękam. E, przepraszam, oczywiście Rita, nie Rafalala. Rita się wkurzyła i powiedziała, że bo rozmawiałam z nią przez telefon i powiedziała, że no jakieś konta ją rzeczywiście nękały i w ogóle, bo ona myślała, że to ja znowu.